Absolutnie tak. Ona już jest. To, ta, to nakierowanie ochrony zdrowia na wartość już się stało i nie ma odwrotu. Tak naprawdę te innowacyjne technologie pokazały, że ocena jakości, ocena efektu terapeutycznego, efektu diagnostycznego jest niezbędna i bez tego nie ma dalszego rozwoju medycyny. Że ta ocena dotyczy nie tylko terapii tych najdroższych, innowacyjnych, ale również standardowych tych świadczeń, tych terapii, które na co dzień pacjentowi oferujemy, na co dzień ordynujemy leki i w każdym momencie, a więc zaczynając od profilaktyki, poprzez proces diagnostyczny i terapeutyczny, powinniśmy myśleć o właśnie tej wartości, ocenie tej wartości. To się stało. My mamy szereg rozwiązań, które działają w tym obszarze, chociażby rozporządzenie, które mówi o wyborze, o kryteriach wyboru ofert, to rozporządzenie, które tak naprawdę dedykowane jest Narodowej, Narodowemu Funduszowi, tam już mamy te kryteria jakościowe, organizacyjne. W niektórych rozporządzeniach, chociażby dotyczących lecznictwa szpitalnego, również są kryteria, które mówią o tym, że powinniśmy włączać terapię żywieniową, że powinniśmy posiadać określone zasoby personelu, czy też posługiwać się określonymi technologiami. Obwieszczenie, w którym mamy opisy programu leczenia raka płuca, jest to pierwszy program terapeutyczny, w którym zawarta jest informacja, jakimi testami powinniśmy wykonywać określone oznaczenia, aby wdrożyć terapię molekularną. To jest nic innego, tylko elementy oceny jakościowej. Także to się już stało, to jest, a przed nami dalsze doskonalenia, bo bez wspólnej pracy, bez współpracy, ponieważ w tym systemie działa wielu udziałowców tego systemu, wielu uczestników tego systemu, poczynając od regulatora, płatnika, obszaru medycznego, a więc lekarzy, pielęgniarek, całego zespołu profesjonalistów medycznych i oczywiście pacjenta. Nie zapominajmy, że te wszystkie działania są przede wszystkim dedykowane pacjentowi.